Szybko polub i subskrybuj, aby mieć szalone szczęście w każdej grze.
Gamer, Gamer, Gamer. Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was swoją reakcję na śmierć Józefa Piłsudskiego. Więc zapraszam was do oglądania. Jeżeli ten filmik wam się spodoba, to zostawcie mi tu ponad 89 łapek w górę, dobijcie mi cel subskrypcji do ponad 9000 subów. Zapraszam was na profil Realu Poznań, link do jego profilu znajdziecie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmikiem. I jeszcze chciałbym pozdrowić od siebie wszystkich moich najlepszych widzów. A są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam niniejszym Golden Boya, pozdrawiam Jowalmuci, pozdrawiam Gabrysię Porońską, pozdrawiam Kajdana Podłoga Białego, pozdrawiam Deep Impulsa, pozdrawiam Golfa Wulkanowego, pozdrawiam Alwetu Kondzidzimone na kółkach, pozdrawiam Krystiana Bodzionego, pozdrawiam Krystiana Chętnika, pozdrawiam Najka, pozdrawiam Bolo, pozdrawiam Jadosa, pozdrawiam Jaszczurowego, pozdrawiam Karola Rzet, pozdrawiam Pochi DM, pozdrawiam Szymka, pozdrawiam Szymka Sowciacha, pozdrawiam SSJ3 Papaj 2137, pozdrawiam JJ'a, pozdrawiam Deja Ahmed Debeat, pozdrawiam Kasia Kasia, pozdrawiam Meowa, pozdrawiam Meow, pozdrawiam Anicę, pozdrawiam Husarza Lisza, pozdrawiam Semka Piotra Kusińskiego, pozdrawiam Dominika Szczepańskiego, pozdrawiam Kasię Kasię, pozdrawiam Kingę Gorską, pozdrawiam Agatę, pozdrawiam Dobro... nieważne, pozdrawiam Dobromira, pozdrawiam Bolo, pozdrawiam Jadosa, pozdrawiam Brazersa, pozdrawiam Łysego Gorla i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz słuchajcie, moja reakcja jest taka, smutny jestem, że on odszedł. A przyczyną jego śmierci była krwawica wewnętrzna serca i żołądka, co przyczyniło się to kilka lat temu, jeszcze w XX wieku, zanim ja się urodziłem, w 2000 roku się urodziłem, a on zmarł chyba, z tego co wiem, w 1936 roku miał krwawicę i wykrwawił się, to była jego choroba. Albo jakaś sepsa mu się wydała, nieważne, nie będę zmyślał chorób, po prostu zmarł i moja reakcja na tą jego śmierć jest taka, smutny jestem trochę, ale trudno. Ludzie przychodzą i odchodzą, jak są starzy, bo się żyje przez przynajmniej 100 lat, albo jak ktoś naprawdę jest bardzo chory, to wtedy już szybciej umiera, bo organizm nie domaga, albo po prostu człowiek ma dosyć życia i albo po prostu sam się zabija, albo się wiesza, a on po prostu sam umarł i tyle. Na krwawicę, nie na lęk, tylko na krwawicę.
Na krwotok wewnętrzny zmarł niestety. Krwotok wewnętrzny serca i takie tam, no, więc szkoda go. No dobra, to na dzisiaj na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z mojej reakcji na śmierć Józefa Piłsudskiego, to wiecie, co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno, subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa. Elo, pa mordy, życzę wam miłego dnia, papa.